Wszyscy rodzice powinni wiedzieć. Do mediów właśnie przedostała się ważna wiadomość w sprawie pieniędzy na dzieci. Ten problem dotknął wiele rodzin, istnieje szansa, by się z nim uporać. Rodzice wydają się coraz bardziej zaniepokojeni obecną sytuacją szkolno-epidemiologiczną. Chodzi przede wszystkim o wciąż otwarte placówki, gdy dobowa liczba nowych przypadków zarażeń zaczęła przekraczać jeden przecinek pięć tysiące. Są jednak szkoły, które zostały zmuszone do zamknięcia, a dzieci przebywają w domach i skupiają się na nauce stacjonarnej. To dla rodziców może stanowić spory kłopot, tym bardziej, że od niedawna rząd nie wypłaca już ważnego zasiłku. Teraz pojawiła się pilna wiadomość. Wszyscy rodzice powinni wiedzieć. Chodzi o pieniądze na dzieci. U schyłku epidemii koronawirusa rząd poinformował o nowym zasiłku dla rodziców, którzy przez zamknięte szkoły i brak opieki nad dzieckiem musieli na pewien czas zrezygnować z pracy. Polacy szturmem zaczęli składać wnioski i szybko zaczęli też pobierać pieniądze. Niestety, jak podaje Radio Zet, od dwudziestego września zasiłek już nie obowiązuje. Od tego momentu rodzic może skorzystać już tylko z zasiłku opiekuńczego przyznawanego zgodnie z przepisami ustawy o świadczeniach pieniężnych z ubezpieczenia społecznego w razie choroby i macierzyństwa. Jakie są warunki jego przyznania? Serwis zaznacza, że świadczenie może zostać przyznane, gdy dojdzie do nieprzewidzianego zamknięcia żłobka, klubu dziecięcego lub przedszkola, zachoruje niania, z którą rodzice mają zawartą umowę, lub opiekun dzienny. Świadczenie przysługuje rodzicom dzieci do ośmiu roku życia przez łączny okres sześćdziesiąt dni w roku. Zasiłek opiekuńczy w wymiarze sześćdziesiąt dni w roku przysługuje również w przypadku choroby dziecka do ukończenia czternastu Roku życia. dwa, trzy. Radio Zet donosi również, że pieniądze mogą otrzymać rodzice dzieci niepełnosprawnych, które ukończyły czternaście lat, legitymujących się orzeczeniem znacznym stopniu niepełnosprawności lub wymagających opieki w związku z ograniczoną możliwością samodzielnej egzystencji. Ten zasiłek, w wymiarze trzydzieści dni, przyznawany jest do osiemnastu roku życia. Miesięczny zasiłek jest równy osiemdziesiąt procent wynagrodzenia. Wypłacany jest natomiast za każdy dzień opieki, również wtedy, gdy dni są ustawowo wolne od pracy. Źródło: Radio Zet.